A jakie będzie pytanie?
Wyznanie miłosne.
Wyznanie miłosne.
O, to poważna sprawa!
Tak.
Ale nie może być coś takiego?
Tak, zróbmy to.
Mówię ja o tobie, a ty o mnie nie.
Że dobra, będą próby.
Kochanie, bardzo Cię kocham i bardzo Ci dziękuję, że ze mną jesteś. To już tyle lat razem, aż sama jestem w szoku, że znamy się dłużej niż pół swojego życia, że jesteśmy już prawie 5 lat małżeństwem. Dziękuję Ci bardzo za czas wspólnie spędzony, bo on jest największym prezentem dla nas zawsze. Dziękuję Ci za wszystkie momenty dobre i złe. Mam nadzieję, że tych dobrych będzie oczywiście dużo więcej. I bardzo, bardzo Cię kocham. Mam nadzieję, że następne walentynki uda się nam już wspólnie spędzić, albo przynajmniej nadrobić tegoroczne w jakiś miły sposób. I bardzo Ci za wszystko dziękuję. Mam nadzieję, że w przyszłości może tą miłość rozlejemy również na nasze dzieci. <laughs> Także wszystkiego, wszystkiego dobrego w ten piękny dzień. Dziękuję Ci.
Mamusia chciałaby wyznać miłość naszej przyjaciółce.
Z okazji urodzin, Hania.
Kochamy
cię!
No to moja kochana mamusiu, dziękuję ci, że zabrałaś mnie do tego Szczecina i uważam, że jesteś jedną z lepszych mam, jakie mogłem sobie tylko wyobrazić. Jesteś czuła, wspaniała i wyrozumiała i na serio rozumiesz mnie i dziękuję ci za to.
Dziękuję.
Jesteś moją miłością życia. Tak, jak długo się znamy.
Właśnie kolację tutaj w Radisson Blu, a to wszystko możliwe jest dzięki Follow Me, czyli
Ale ciężkie pytanie dzisiaj mamy.
Wielkie, wielkie, no.
Ale także tutaj za te piękne balony.
O, może coś z drugiej strony? O!
Też jesteś wielką miłością.
Tak? Kocham cię bardzo. Na całe życie.
Na całe życie.
Na całe życie, do końca świata.
Aż do księżyca z powrotem.
Ja chciałbym wyznać miłość tu całemu Szczecinowi i w ogóle wszystkim mieszkańcom. Naprawdę kocham tych ludzi. Oni może mnie nie kochają, może mnie nie lubią nawet, ale ja ich serdecznie pozdrawiam i w ten dzień walentynkowy wszystkiego dobrego wszystkim Szczecinianom. Dziękuję bardzo.
Chciałabym ten wierszyk zadedykować mojemu mężowi. Dziękuję Ci za to, że jesteś wspaniałym mężem. Cieszę się, że jesteś moim przyjacielem. Jesteś super tatą dla naszych dzieci.
Dziękuję Ci po prostu za to, że zawsze jesteś przy mnie w tych dobrych i w złych chwilach. Chciałabym Ci powiedzieć, że bardzo Cię kocham. Dla mojego męża Jarka, od żony Asi. Dziękuję.
To jest jedna osoba bardzo szczególna w moim życiu, która pozwoliła mi nie tylko otworzyć oczy na świat, który istnieje dookoła, ale także ocaliła mnie przed samą sobą i przed trudną przeszłością. Jest moim wybawicielem, moim przyjacielem i moim najukochańszym stworzeniem, na którego zawsze mogę liczyć w trudnych sytuacjach i nawet wtedy, kiedy zabraknie mi sił, wiem, że on zawsze będzie przy mnie i mnie nigdy nie zawiedzie. Dlatego bardzo Ci dziękuję, Hajram. Kocham Cię całym moim sercem i jesteś wyjątkowy.